Siemanko mordeczki, dzisiaj wchodzimy na ten opuszczony budynek i jak pod tym filmem będzie sto łapek w górę, to robimy kolejny film. Dobra. Dobra, daj mi chwilę. Dawaj. Dobra, mordeczki, idziemy, idziemy. Patrzcie, jaki kozacki autobus jedzie. Dobra. Idziemy, idziemy. Tutaj jest takie fajne wejście w sumie. Dobra. Tutaj mamy takie kozackie wejście, bo tutaj nie widać w ogóle. Tutaj w ogóle nie ma siatki. Jest git. Tam są te domy, więc trzeba to zrobić, żeby w sumie nikt nie widział. Chyba. No. I tutaj jest ten budynek. Tak się prezentuje cały. O kurde. Coś idzie. Co? Co?
Okej.
Dobra. Idziemy. Drabinka. Nie wiem. Tutaj było. Dobra. O, tutaj się nie słyszy coś. Dawaj, idź pierwszy. Do góry, dobra. Teraz chodź. Jeszcze tutaj. Tutaj chyba można przejść, czekaj. Co to? Do nas?
No. Mówili spierdalać stąd.
To do nas.
No.
To do nas.
Dobra, trzymaj to.
Czekaj, czekaj.
Może ja bym stąd szedł.
Nie, jak sam.
No dobra.
To bez sensu było w sumie tym iść. Chodź, chodź tam do Nagrywam, nagrywam.
Dobra, gościu, nagrywaj.
Bez sensu było.
Nie blokują mnie.
No to idziemy, ale tymi schodami, chodź. Tutaj trzeba przeskoczyć.
Dawaj. <laughs> Jaki hop. Dobra, i tutaj są schodeczki. Idziemy. Tam gdzieś na dole jest. Tutaj, kurde, ktoś może zobaczyć. Więc nie wiem w sumie, gdzie jest lepiej mordy. Ale no. Coś tam krzyczy. Co?
Gdzie ty polazłeś? Na schodach jestem.
Tutaj. Wiem, wiem. Tylko tutaj trzeba uważać, żeby z okna nikt nie zobaczył.
Tak, wiem.
Tutaj szybko idziemy.
Ale weź tak nagrywaj lepiej.
Łazili.
Nie chcę tak, no.
Jesteśmy na górze już. Patrzcie, jakie to jest daleko. No, tak to wygląda tutaj. To jest git. Kurde. Tak to wygląda. Patrzcie, jak słońce prześwituje. Idealnie. Dobra. Chodź. Tutaj są skałki, którymi się do góry wchodzi. Schodzimy. Weź nagraj. To co? Poradnik, jak tu wejść. Trzeba. Kurde, tu dziś.
Trzymaj telefon.
Kurde, mam nadzieję, że drzwi są, bo nie wiem, czy to będzie. Weź, kurwa. Czekaj. Dobra. Tu jakieś coś, nie wiadomo co. Tam dźwig. I wbijamy mordę. Taki dach zarąbisty.
Sorry. Na filmie. Nie, tam jest nice.
Tam są jakieś te... No zobacz, czy tam w drzwi nikogo nie ma. Czekaj, ja wezmę głowę.
Jest, jest też.
Jesteś, nie? Dobra, dawaj.
No chyba nam tu nie zejdzie.
Co?
To by musiał długo tu iść po nas.
No.
O kurwa, ty.
Patrzcie, tutaj jest cała góra.
Ale widok.
Jakiś chłop tam z psem idzie, więc się może cofniemy. <laughs> Dobra.
No nice.
Nice, nice, nie? Jakaś baba z psem. W las.
Fajnie, fajnie.
Dobra.
Jebać. Pum.
No, tam ktoś coś opisze. Taki las kozacki, widzicie? No. Tak to wygląda z góry.
Tam przebitki trochę.
Czekaj.
Kurde.
Tutaj jest takie kozackie. E, no, tutaj jakiś komin. Tutaj można sobie wbić. Nie no, kozak jest powiem szczerze. Tam. Tam jest. Dobra. No. Spoko to wygląda. Tam są te bloki, co nie? Patrzcie, jak to kozacko z góry wygląda. O Jezu, jeszcze bałem, że to jest jakiś...
O kur...
Siema.
Siema. Zrób mi to zdjęcie.
Czekaj, zaraz. Tutaj jest taka jakaś płaska powierzchnia chyba. No.
Mam nadzieję, że tak nie wpadniemy, bo to w sumie jest opuszczone, to dach może się zawalić.
Nie no, co ty. To jest... To jest grube. Mega. Dobra. To by było na tyle z tego filmu.
Daj jeszcze trochę ponagrywać.
O. To by było na tyle z tego filmu, mordeczki. Pamiętajcie, sto łapek w górę i robimy kolejną część. Albo jakiś inny film.
Tutaj jeszcze dokładny widok.
No.
Jak wygląda daszek. Trzeba uważać, żeby nie spaść. Ale kto tam się przejmuje?
Albo telefon jest.
Ważne są widoki.
Dobra. No, więc sto łapek w górę.
Dobra.
sto łapek w górę i robimy kolejny film. Siema.
Elo.